Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Mikrofon każdy ma swój. Szanujemy obostrzenia wszystkie oraz niezależność, chociaż
Ale to miejsce, które ja mam, jest chyba najgorsze, bo ja się czuję jak na przesłuchaniu, bo tu mam akurat w jedno oko, a tu mam w drugie oko ten reflektor i ciężko, musisz siedzieć oparty.
to bardzo dobrze, ponieważ ja już zostałem, zostałem ostrzeżony właśnie, że ta rozmowa będzie dość trudna. To też jest trochę rzeczywiście...
Ale że co, że ja tak dużo gadam?
Tak. To jest dokładnie ten komunikat, który...
Wiecie co, ja już, ja już dawno nie miałam spotkania, więc musisz mnie naprawdę okiełznać, bo to jest moje, moje pierwsze spotkanie.
Ale to może dlatego dobrze, jeżeli będzie
<laughs> Widzicie, nawet on jeszcze nic nie gadał.
jak na przesłuchaniu, bo na przesłuchaniu się mało mówi.
To jest moje pierwsze spotkanie, tylko to powiem, <laughs> w trakcie pandemii, więc wreszcie mogę otworzyć usta do prawdziwych ludzi. A Max, Max już zdradził za kulisami, że on miał wczoraj spotkanie, więc on nie musi tyle gadać, co ja, bo ja się muszę wygadać.
No tak, no ja oddaję jak najwięcej głosu kobiecie, takie jest twoje prawo, prawda?
Moje zadanie będzie polegało na tym, żeby mniej więcej po pięćdziesiąt procent było.
Tylko biedny prowadzący, który, który nic nie może dojść do głosu, nie?
Tak, bardzo się cieszę, że mam taki moment, kiedy zostałem dowołany na momencik. Ja będę starał się zadać, podobno są takie spotkania, które wystarczy jedno pytanie zadać na półtora godziny i właśnie Kasia sama opowiada. Tutaj na całe szczęście
Ale to wcale nie jest prawda, słuchajcie, to nie jest prawda, właśnie bardzo ciężko, to jest najtrudniejsze spotkanie.
to nie jest prawda, dlatego że może się okazać, że nie zdążę zadać pytania.
Oj tam, oj tam, słuchaj, najgorsze, najtrudniejsze moje spotkanie, które wspominam, to jest takie, kiedy przyszłam na spotkanie i jedyne było pytanie, proszę opowiedzieć coś o sobie. I wtedy ja powiedziałam, ee, i nie wiem o co, <laughs> nie wiem, co ja mam było opowiadać, więc wcale to nie jest tak łatwo.
Nie jest łatwo. W takim razie pytanie do Maxa, który na razie powiedział mało. Coś o sobie, proszę, na początku.
Znaczy, osoby to tak mi się kojarzy z teatrykiem, teatrzykiem szkolnym i tak powiedz coś o sobie, cześć, jestem Max, rączki w kieszeniach i nie wiem co więcej mógłbym powiedzieć, ale no cóż, o sobie można by też mówić. Katarzyna już zaczęła taki dobry flow, tu, co by mówić i mówić, ale no myślę, że ci, którzy wiedzą, kim jestem, to wiedzą wystarczająco, a ci, co nie wiedzą, to się dowiedzą z innych pytań, bo samemu o sobie w ten sposób mówić chyba e, może e, byłoby nader jakimś e, wybiegiem niezbyt uprzejmym.
A mo- mogę coś powiedzieć?
Ale o Maxie. O Maxie.
Ale Max, Max no już powiedział, ja chciałam tylko taką małą wtrącenie zrobić, że jak ktoś czyta to, co Max powiedział właśnie, jak ktoś czyta te nasze książki, to tak naprawdę wszystko o nas wie w sumie, bo, bo gdzieś tam zawsze przemycamy siebie chyba, prawda?
No, no nie wiem, jak ty to robisz właśnie pod względem Jeżeli zdradzasz takie tajniki, no to znaczy, że trzeba się bać już i, i, i słusznie żeśmy zrobili, że e, z dwóch stron w razie czego możemy nad tobą zapanować, e, ale nie, rzeczywiście, no jest przecież w książkach e, to, to, to ta nasza dusza, no przemycamy, to jest ten proces metafizyczny, który polega na tym, że no nie jesteśmy w stanie się sami ocenzurować, tylko pozwalamy emocjom e, funkcjonować i te nasze emocje funkcjonują później w, w umysłach czytelników. E, to jest coś wyjątkowego. Ty na pewno też to zauważasz, że e, tworząc sceny, masz je w umyśle, czytelnicy mają dokładnie te same sceny w swoich mózgach, żadne inne medium nie jest w stanie tego osiągnąć.
Ale jednocześnie te sceny wyglądają zupełnie inaczej, bo przecież każdy czytelnik sobie buduje tą historię sam też, prawda? Ja czasami takie mam wrażenie, że ja odbieram jakąś postać w jakiś tam sposób, a okazuje się, że czytelnicy zupełnie inaczej ją widzą. I czasami to jest takie zaskoczenie, fajne zaskoczenie, bo, bo, bo też jest to fajnie usłyszeć, jak ktoś interpretuje utwór. Ale zwłaszcza jedna z moich postaci jest taka, której wiele osób nie lubi, a to jest moja ulubiona postać na przykład, więc ja widzę ją zupełnie inaczej.
No chyba w, w ogóle z tymi ulubionymi swoimi bohaterami tak mamy, że e, e, możemy oddać głos też na pytania dalsze, ale, a, a, ale jeszcze tylko ustosunkowując się, rzeczywiście chyba największy problem jest z tymi ulubionymi przez nas bohaterami, bo my ich wybielamy, no tak samo jakbyśmy i siebie wybielali, co może by potwierdzało też to, że właśnie w tych na, ulubionych bohaterach najwięcej nas jest.
A chociaż wiesz co, ja tych moich ulubionych <laughs> bohaterów to zawsze strasznie katuję. E, najbardziej. I im bardziej lubię bohatera, tym on ma gorsze przeżycia. I tak ktoś zwrócił moją uwagę na to i potem zobaczyłam, że faktycznie tak jest. Nie wiem, z czego to wynika.
A no to jest jakiś proces takiego katarzis, prawda? Jeżeli sama chcesz przeżywać, tak mi się zdaje, że jednak przez te wszystkie tomy u mnie też ci główni bohaterowie no nie mają lekko, ale
No u ciebie zawsze jest krwawo.
krwawo jest, ale właśnie chodzi o to, że tej krwi za, za każdym razem, kiedy utaczam głównemu bohaterowi, to się zastanawiam, czy mu starczy do kolejnego tomu, a mi, miło byłoby, żebyśmy jeszcze się spotkali.
A ja chciałem spytać w tym momencie, korzystając z tej okazji, czy wy nie boicie się tych ludzi? To znaczy właśnie opowiadacie o tym, co jest w waszych książkach, czyli o tej krwi, której czasami nie starcza dla bohatera, ona się leje i leje, o tych emocjach, o tych negatywnych rzeczach, które tam przyciągają uwagę. No i ci ludzie, którzy tu siedzą, jak się domyślam, państwo potwierdzą bądź zaprzeczą, w, w łóżku przed spaniem, co gorsza, być może wśród ludzi, w tramwaju, w autobusie, w kolejce do szczepienia, czytają i tą krew, która się przelewa na tych kartkach, i to są ludzie, którzy się bardzo cieszą, że mają w ręku książkę, czy też na tablecie, ale w każdym razie w ręku cokolwiek mają, co wiąże się z tym, co wy wytworzyliście. I że właśnie zgromadziliśmy tutaj dzisiaj ludzi, którzy chcą się z wami spotkać, którzy kochają krew, przemoc, gwałty, kradzieże, wszystko co złe.
Oj tam, no ja, ja, się z tym, ja się z tym nie zgodzę.
Ale zaczekaj, bo państwo tutaj chcieli jednak zaoponować, że nie, nieprawda.
Wiesz... Nie, w ogóle tak nie jest. Znaczy ja mam takie wrażenie wręcz przeciwne, że osoby, znaczy gdzieś chyba dajemy upust tym emocjom w tej książce Czy w muzyce, bo na przykład ja słucham takiej dość ciężkiej muzyki, prawda? Jak pewnie wiecie.
Państwo wiedzą jaką, prawda? A kto widział taki ostatnio post, bo to chyba on tak troszkę, taki prezent mały, taki mały prezent był.
E... Ale to nie... E... Taki mały prezent dostałam. Muszę się pochwalić przy okazji, prawda? Ale szkoda, że nie założyłam tej bluzy, mogłam, bym się pochwaliła. Ale wiecie co, yy, ale też w związku z tym znam sporo osób. Dlaczego o tym mówię? E, akurat w ogóle Metallica to nie jest ten najcięższy z zespołów, który słucham, bo ja raczej słucham jeszcze cięższej muzyki. E, więc, e, więc znam też sporo osób, które również takiej słuchają i taki jest stereotyp, że jeżeli ktoś słucha takiej muzyki, to na pewno jest niezwykle groźną, agresywną osobą. A wręcz przeciwnie, jest większość osób, tych moich przyjaciół, którzy też słuchają takiej muzyki, jest bardzo spokojnych, tak jak ja. Ja może jestem gadatliwa, ale jestem bardzo spokojna generalnie. Czy też to samo z tatuażami, czy z kryminałami. Więc mam takie wrażenie, że po prostu osoby, które gdzieś tam dadzą upust może tym emocjom w książce na przykład, czy w muzyce, to tak na żywo są, są bardzo spokojni. No, albo tak twierdzą przynajmniej.
Znaczy w ogóle przecież były prowadzone badania, które pokazały, że w społeczeństwach tym bezpieczniejszych, tym jest wyższe, im są bezpieczniejsze społeczeństwa, tym wyższe czytelnictwo kryminału jest. E, dlatego też się zaczęła ta szkoła skandynawska, gdzie oni mieli bardzo wysokie poczucie e, właśnie bezpieczeństwa, te niskie wskaźniki przestępczości w kraju e, i, i tam był ten boom. E, I w Polsce chyba możemy zauważyć to samo, bo kryminał z roku na rok się rozwija. Jak w dwa tysiące piętnastym roku mieliśmy zabójstw w Polsce tysiąc trzysta, to dwa, trzy lata później było ich już tylko siedemset. Więc może kryminał też temperuje i można, bo to jest to druga strona medalu, że być może po przeczytaniu kryminału odchodzą chęci popełnienia jakichś czynów.
Czy ja... Czy ja mam wrażenie, że macie poczucie takiej misji, przynajmniej ty, Max, bardziej, pewnie, a może Katarzyna też się z tym zgodzi, macie poczucie takiej misji.
Jakie teorie tu powstają?
Im więcej napiszecie kryminałów, im więcej osób przeczyta, tym będzie w kraju bezpieczniej.
To już wiem, jaka jest moja misja po wyjeździe stąd, słuchajcie.
Prewencja to podstawa.
Prewencja to podstawa właśnie.
To ja chciałem troszeczkę odbić teraz od tego, chociaż to jest bardzo ciekawy wątek i na pewno do niego wrócimy, bo przecież wszyscy jesteśmy za bezpieczeństwem i tylko w książkach szukamy tego. Bo tak patrzę na ten napis, który właśnie zniknął. Bez pudła. Chciałem was troszkę w inną stronę skierować, żeby być może właśnie otworzyć jakieś kolejne klapki i pobudzić do jakiejś innej, do innej treści książki może. Bo bez pudła, tak troszkę, ponieważ ja miałem zadawać pytania, a na początku zaczęło się od tego, że ty zaczęłaś mówić, to ja też chciałem odwrócić. Skoro ktoś mi powiedział, że bez pudła, to ja właśnie chciałem pudła wprowadzić. Znacie najbardziej znane pudła, które wystąpiły w Polsce? Pudła kartonowe, które nawet potrafią zabić. Znacie taką scenę?
Aha.
Odno- odnosisz się do sceny telewizyjnej.
Zastanawiam się, czy mogło wam... Tak, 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 jest scena telewizyjna, no ale jednak są to pudła kartonowe, które zabiły.
Ja słuchaj, ja mam taki bardzo coś takiego, że ja kojarzę z dużą powolnością, że tak powiem. Nie wiem, czy być może wam opowiadałam tą anegdotkę, na jakiś tam, ktoś był na jakimś spotkaniu innym ze mną. Anegdotkę na temat gitary, więc chodziło o to, że ja podczas studiów uczyłam języka polskiego obcokrajowców też, taki miałam epizod mojej pracy i uczyłam między innymi pewną Niemkę. I był taki rozdział w tej książce do języka polskiego, um, hobby czy coś takiego, tak jak to zwykle jest w takich podręcznikach do nauki języka obcego. I tam było gra na gitarze. I ona cały czas mówiła gra na gitarce. I to mnie bardzo śmieszyło, chociaż musiałam zachować powagę, bo ona była taką poważną panią prezes, wiecie, w takiej garsonce, i to była taka duża, poważna firma, to było w firmie. I ja nie mogłam tam ha, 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 hi, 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 tak jak ja to z reguły. Starałam się zachować powagę i profesjonalizm jeszcze w tamtym, w tamtym okresie. Teraz tylko... <laughs> Teraz to czasy już minęły. Tylko Max jest profesjonalny i Adam oczywiście. No, w każdym razie ona cały czas mówiła gra na gitarce, gra na gitarce. Ja sobie myślę, dlaczego ona tak mówi na tej gitarce? I dziesięć lat później, jak jechałam do, na, taksówką na jakieś spotkanie, doszło do mnie, że w niemieckim się czyta Z jako C. I dlatego, i wiecie, dziesięć lat zajęło mi zrozumienie tej sytuacji, także teraz i tak szybko z tymi pudłami poszło, słuchaj.
Max, czy masz w swoich książkach taki moment, który właśnie jest taki...
Już chyba na kolejną grandę nikt mnie nie zaprosi, coś mi się wydaje.
Znaczy, ja słyszałem, że jesteście akurat postaciami oboje, ale chyba zwiększasz jeszcze swoją pozycję, która jest na, zaraz na początku wpisywana. Bo podobno jaki prowadzący by nie usiadł a propos tego mojego profesjonalizmu, to wystarczy po prostu włączyć mikrofon.
Tak się, tak się o mnie mówi? Bo ja nie wiedziałam o tym nawet, słuchajcie.
A jeżeli nie, to tak się teraz będzie mówiło, bo ja tak właśnie wykreowałem. Max, czy w twojej książce jakiejś, w twojej głowie, może nie będziesz chciał wskazać konkretnego miejsca, ale jest takie miejsce, które coś, co napisałeś i, i dzisiaj żałujesz, bo jest właśnie takie memografii, takie, no aż się prosi o to, żeby do tego mema zrobić, czyli właśnie tutaj wracam do tych kartonów. Czyli coś, co ktoś wymyślił, czyli ty wymyśliłeś w tym momencie, a dzisiaj mówisz, Boże, no w życiu już bym tak tego nie napisał. Czy są takie momenty, które po latach byś stwierdził, że w tej książce powinien coś zupełnie innego zawrzeć?
Nie, nie, nie. Ja w ogóle głęboko wierzę w to, że dobrze robię to, co robię i że jednak to wywołuje emocje takie, jakie zawsze mnie towarzyszyły. I gdyby to moje poruszenie w trakcie pisania skończyło się teraz przekuwaniem w memy, to czułbym wielkie rozczarowanie, ale a, znaczy spodziewam się też, że taki odbiór być może. W drugą stronę wręcz, ale ja tu będę chyba tą poważną twarzą, nie wiem dlaczego, ale jednak Kasia przejęła pałeczkę e, mówienia anegdotami, ale ja mam anegdotę znacznie poważniejszą, mianowicie taką, że w Grzechu drugie morderstwo, czyli w mojej pierwszej książce, jest popełniane na jednym z lubelskich osiedli i miesiąc po publikacji książki rzeczywiście w tym dokładnie miejscu do morderstwa doszło. I, i to, to może były te właśnie emocje i dany upust, ale taka, taka była pierwsza obawa. A, i to mówię całkowicie poważnie, gdy przeczytałem o tym w gazecie, przesłali mi znajomi, później e, doszło to nawet do wydawcy. Wydawca poinformował mnie o tym i pewnie z zastanowieniem, czy drugi tom będzie. E, ja umyłem ręce, no, oczywiście nie mając z tym nic wspólnego i bardzo mnie ucieszyło ostatecznie to, że się okazało, że morderstwo było bardzo trywialne, że, że nie było e, tam podłoża e, inspiracji żadnych książkowych, tylko po prostu było to w, uczynione w całkowitym afekcie. Więc to nie mem, a, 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 a goła rzeczywistość. Bardziej chyba ja widzę przez pryzmat taką właśnie rzeczywistość, tą, tę, tę brutalną i, e, i pozbawioną, odartą właśnie z pierwiastka wesołości i memów. E, to,
Ta odpowiedź potwierdziła twoje słowa, że Max jest profesjonalny, bo żadnej rzeczy nie żałuje, którą napisał, ale niestety stoi trochę w kontrze do tego, co powiedziałeś wcześniej, że te książki każde zwiększają system bezpieczeństwa, że jest coraz bezpieczniej.
A to nie, nie przy...
Ja to proszę, opisałeś jeden do jeden, no nie jeden do jeden, jak się okazało.
Ale wiesz, były takie sytuacje chyba z Kingiem, zdaje się też, że ktoś podobno jakby no, wykreował to, co on wymyślił. Jest taki trochę we mnie lęk czasami, że... Znaczy ja nie miałam całe szczęście takiej sytuacji, miałam natomiast inną sytuację z kotem, a mianowicie wymyśliłam kota mojej bohaterce, a kot przyszedł do mnie w pewnym czasie, więc to było takie dość bezpieczne spełnienie się tego, co w książce. Wolę takie na pewno, niż żeby ktoś mordował w ten sposób, jak to sobie tam gdzieś wymyśliłam. Mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie, akurat mówiąc już teraz naj, jak najbardziej poważnie, po raz pierwszy chyba.
I w związku z tym nie wiem, jak pytać dalej, bo jak doszliśmy do tego miejsca, w którym Katarzyna Puzyńska mówi na poważnie, to, to proszę Państwa, takie pytanie bardzo poważne. Kto przyszedł tutaj dla y, właśnie Katarzyny Puzyńskiej? Można głosować dwa razy oczywiście.
A dla... O, jak miło.
Dla Maxa, dla Maxa Czornyja. Bardzo się cieszę, że tutaj jest dużo, ale nie.
Ale czy musimy robić takie... A może ktoś przyszedł, żeby posłuchać nas w tandemie?
a, a prowadzącego też może ktoś
A,
A ktoś przyszedł dla mnie
przyszedł właśnie.
a właśnie, a, a dla prowadzącego?
tutaj, bo zobaczy moje nazwisko. Bardzo dziękuję.
Wszyscy, wszyscy.
No.
Było to troszkę mniej, ale blisko was. Natomiast ja chciałem w tym głosowaniu tylko podpytać o to, komu pierwszemu zadać pytanie z publiczności, bo skoro mi teraz zabrakło tego miejsca, bo jednak widzę, że troszkę ułożyliśmy już tą normę, już takie się pojawiają przerwy.
Ale to odpowiedź chyba będzie Katarzynie. Jak w, zaczęliśmy od savoir vivre i chyba na nim od, możemy też kontynuować, nim kontynuować.
Kontynuować, dobrze. To, to to jest takie pierwsze okienko, w którym chciałem dwa pytania od Państwa usłyszeć. To pierwszy podniesie rękę, tam będzie miał szansę. Pierwsze pytanie do Katarzyny.
Nikt nie chce, nikt mnie nie chce pytać.
Nie. Dobrze, pytanie do Maxa. A, tak?
Do mnie?
Słychać?
To może podejdę z mikrofonu.
No ja powinienem podejść. To gdzie jest ten mój profesjonalizm?
Dziękuję. Przede wszystkim dziękuję za, że w tym roku po raz kolejny trady- świeckiej tradycji się stało zadość i kolejny tom Lipowa wzięłam na urlop. Także za to dzięki. A tutaj tylko w sumie bardziej niż pytanie, dopowiedzenie, do, o czym Państwo mówili przed chwilą, ponieważ kilka lat temu, w sumie dzięki temu, że któryś z policjantów przeczytał książkę Amok Krystiana Bali, doszło do z, złapania mordercy, ponieważ Bala opisał przestępstwo, morderstwo dokonane przez siebie. Także to działa też czasem w drugą stronę.
I teraz?
E, to, to prawda i to chyba nie było w sumie pytanie, tylko to było raczej...
Ale jak znamy już umiejętności Katarzyna, ja cię poproszę tutaj, ale znając twoje umiejętności odpowiadania nawet jak nie ma pytania, więc proszę jakiś komentarz może.
Teraz nic nie odpowiedziałam, przepraszam bardzo. Tylko wysłuchałam grzecznie, bez wtrącania się. Dlatego, że nie miałam mikrofonu.
Ale myślałem, że może... No, no dobrze, to pytanie do Maxa może w tej chwili? Nie, dobrze, czyli jednak mam szansę zadawania pytań. Nie spodziewałem się.
Bo to jest tak ciężko, słuchaj, tak nagle, wiesz, na zawołanie. To jak ktoś komuś przyjdzie do głowy, to...
Nie jest ciężko. Jak ktoś przychodzi...
A właśnie.
Przepraszam, to...
Ja wiem, mała jestem, nie widać. Dzień dobry. Ja chciałam zapytać pana Maxa o to, skąd w ogóle pomysły na tak krwawe y, książki. Ja po niektórych na początku, jak czytałam, no miałam problem z zaśnięciem.
No właśnie, może to zaśnięcie nawet i ta chęć samego siebie pobudzenia i przedłużenia dnia, bo w ogóle ja wychodzę z założenia, że należy jak najwięcej czerpać przyjemności z życia, a nawet w jakiś sposób nie śpiąc można tylko to uczynić, bo, bo sen jest stratą czasu. Więc może to było chęć właśnie pobudzania i trwania w takim pobudzeniu, ale całkowicie poważnie nigdy się nie zastanawiam, co jest tak naprawdę tym zarzewiem, tym pierwszym elementem, który może tworzyć sceny konkretne. One powstają całkowicie w jakiś sposób nieświadomie. Nieświadomie to jest też błędne słowo, ale nieplanowanie. Ja nie planuję zazwyczaj anturażu konkretnych mordów, narzędzi użytych w tych mordach, tego jak to dokładnie będzie wyglądało, ale to się tworzy, kształtuje samo i wtedy wychodzę zawsze z założenia, że nie poddaję tego autocenzurze żadnej. Czyli jeżeli widzę e, oczyma wyobraźni tę makabrę, tę ohydę, spisuję ją tak, jak tylko potrafię i mm, w jakiś sposób perwersyjny chcę nasączyć nią też czytelnika. E, także to jest, to jest dla mnie właśnie sedno procesu pisarskiego i tego, tej metafizyki, że pani wspomina o tym, że trudno było zasnąć, były te ciarki, emocje. Właśnie o to mi chodzi, bo to też mnie towarzyszy i to jest taką, to jest moją misją chyba pisania, żeby właśnie przekazywać swoje emocje czytelnikowi i żeby ta literatura do czasów dzisiejszych nas pobudzała, wzbudzała jak najwięcej emocji, ale nigdy nie ma jakiegoś konkretnego zamierzenia, więc to musi tkwić w jakiś sposób we mnie, a, a, a autoanalizy wolę nie popełniać.
Jeżeli na początku właśnie tak się to rodzi, że no to, co widzę, to opisuję, czy trafia tam się, tutaj jest opisywany ślepy los, przypadek, który towarzyszy tegorocznej Grandzie. Czyli na przykład twoja postać wchodzi do pokoju, albo nie wiem, jest przeszukanie po jakimś morderstwie i znajduje, nie wiem, zieloną kulkę leżącą gdzieś tam. Czy dajesz się pojąć takiemu, że wpisujesz sobie coś do tego swojego tekstu, no i potem nie wiesz za bardzo, co z tym zrobić, albo właśnie wiesz, tylko że to otwiera jakąś tam y, klapkę. Czy zdaje się na taki ślepy los, że głupia myśl, niezupełnie powiązana z czymś, co jest tutaj, znajduje miejsce w twoim dziele?
Jak najbardziej, jeżeli coś mnie skusi, coś zainteresuje, jakaś pojawi się koncepcja wyjątkowa, nawet często zupełnie niezwiązana z główną osią fabuły, ale ona się ukorzeni w wyobraźni, to pozwalam jej trwać, bo to jest dla mnie zaskoczeniem, czyli tą emocją, którą mogę przekazać czytelnikowi, więc to czasem komplikuje, tak samo jak komplikujące są zakończenia, prawda? Jeżeli byśmy... Zmierzam do tego, żeby był happy end. Ciągle do tego zmierzam i ciągle mi się nie udaje. Żeby, mówię o takim pełnym happy endzie, gdzie wszyscy bohaterowie, nie tylko są ujęci, przypuśćmy, mordercy, ale i wszyscy bohaterowie zdrowi i szczęśliwi, bo to jest dobry punkt wyjścia do kolejnej historii. Wtedy nie ma się podłożonych tych kłód pod nogi i zastanawiania, co by się stało. A za każdym razem niemalże zdarza się tak, że kończąc pisanie okazuje się, że komuś coś dolega. To jest ta zielona kulka rzucona do organizmu, przypuśćmy, bohatera. Um, I
Bo stanowi ograniczenie w kolejnym tomie na przykład, że czegoś nie może zrobić, bo jakąś odniósł kontuzję.
tak, z jednej strony tak, a może nawet wykluczać, bo jak trafi w, na przykład w śpiączkę, to, to, to jest problem już w ogóle, trzeba jakoś wybudzać. A A ja nie lubię działać na siłę. Jeżeli widzę tego bohatera w jakiś sposób spacyfikowanego, no to nie, nie przystępuję do pracy tak, żeby zaraz w jakiś za pomocą chwytów okazało się, że on wstał na nogi i pobiegł. Jednak jest to też ciekawe o tyle, że Hemingway wspominał zawsze, że należy pracę przerywać wtedy, kiedy jest się najbardziej pobudzonym, jest się w szczytowym momencie procesu twórczego i tak kończył każdy dzień pisarski. Po to, by kolejny mógł, móc zacząć właśnie od tego pobudzenia z poprzedniego dnia, które najbardziej go interesowało, intrygowało. Katarzyna, widzę, że już zaraz nie będzie mogła wysiedzieć.
Ja, ja, ja grzecznie się...
Tyle, tyle milczenia.
Słuchaj, staram się bardzo grzecznie już teraz się tutaj nie wcinać.
A ja, ja nie mówię, że nie grzecznie, ale wiesz, no to już... E, nie.
A teraz się speszę i w ogóle się zamknę w sobie. Zawsze jak mówię, że ja się zamknę w sobie, to wszyscy mówią, że w to nie wierzą. Nie wiem dlaczego.
Zobaczymy.
Zobaczymy, <laughs> zobaczmy. Ale patrz, jak długo siedziałam, bez ani jednego słowa.
Byłem właśnie pod wrażeniem do tego, że musiałem to skomentować, bo byłem, byłem tak rozproszony.
<laughs> Aż nie mógł się skupić, bo <laughs> tak rozproszony
E,
Max tak czekał, że mu przerwiesz i nie wiedział, co ma zrobić, bo...
moją ciszą. I nic, nie nadchodziło. No wiesz, trzeba czasem zaskoczyć.
e, no właśnie, dlatego zaskoczenie i moje zdanie z kropką e, takie, że właśnie ta nieoczekiwana sytuacja na końcu, nie wiem, czy ty tak masz i to już będzie, e, nie, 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 nie jestem uprawniony do pytań, ale, e, ale jednak rzeczywiście to u mnie powoduje to, że jestem zainteresowany powstaniem kolejnego tomu.
Będę mogła wtedy coś powiedzieć. <laughs> Jesteś. Ja ci daję prawo.
Nawet jeżeli kończę pracę, jestem ciekaw, co się wydarzy, a, a to jest sednem chyba w procesie pisarskim, jeżeli pisze się serię.
Tak mi się wydaje też, dlatego że no, my musimy mieć jakąś radość z tego pisania. No, to nie jest coś takiego, że jak w fabryce, że musimy to wytworzyć i jeżeli to byłoby takie wytwarzane bez żadnych emocji, to wydaje mi się, że te książki byłyby złe, bo, bo po prostu im bardziej się lubi to, co się robi, tym ten twór jest fajniejszy, lepszy. Tak nie tylko książki, ale cokolwiek możemy lubić rysować, śpiewać, robić krzesła, cokolwiek. Jeżeli robimy to z pasją, no to zawsze, no to zawsze, no yy, wcześniej czy później to jest dobre, tak mi się wydaje. Przynajmniej ja wychodzę z takiego założenia. I jeżeli chodzi o zakończenia, to ja często sobie sama rzucam te kłody pod nogi, właśnie w ten sposób, że na przykład...
A to kolejny etap, to ja do tego jeszcze nie dojrzałem, żeby sobie samemu umyślnie.
E, bo ja, bo słuchaj, ja jestem starsza niż ty. E, chociaż o wieku powinno się nie dyskutować, ale to i tak jest niesprawiedliwe, bo wszyscy wiedzą, ile ja mam lat. Ile ty masz lat?
Tajemnica adwokacka.
Tajemnica adwokacka.
A w Wikipedii wszystko jest.
Wszystko jest w Wikipedii.
Ale czy ktoś wierzy w Wikipedię?
No ja, ja już mam, w każdym razie na pewno jestem starsza od ciebie, e, więc może to z tego wynika. W każdym razie jestem rocznik osiem pięć. E, I, e, I wracając do sedna. E, <laughs> jest tak, że ja na przykład coś mnie zainteresuje, tak jak ty powiedziałeś, i wiem, że będzie mi się podobał ten wątek. I na przykład kończę w ten sposób tom. Tak jak było ostatni tom mojej serii zakończył się tym, że będzie jakiś zaginiony autobus. I w martwcu musiałam coś z tym zrobić, mimo że nie wiedziałam wcale, jak ukryć ten autobus i co w ogóle, jak to wszystko przeprowadzić, ale bo nagle autobus zniknął, pasażerowie zniknęli gdzieś w tym Lipowie, co się dzieje i w ogóle. Ale wiedziałam, że to zniknięcie tego autobusu to jest coś takiego, co mnie właśnie napędzi do tego, że będę chciała wymyślić, że będę miała tą radość z tego y, tworzenia.
Chciałaś po prostu dotransportować kolejne osoby do tego Lipowa, żeby móc się ich pozbyć.
Żeby, żeby móc się ich pozbyć, słuchajcie, niebezpiecznie tam się robi. Chociaż ja właśnie troszeczkę wychodzę z tego Lipowa, żeby nikt mi już nie zarzucił, że tam wymordowałam wszystkich. E, ale więc...
Albo pięćset plus zacznie działać, zrobisz akcję osiemnaście lat później i nagle Lipowo będzie ośrodkiem.
Słuchaj, ale u mnie, u mnie te dzieci, co się rodzą, też długo nie żyją, więc no tam średnia życia chyba jest zdecydowanie spada w tym Lipowie.
Nie żyją, właśnie.
A czy ktoś był na żywo w Lipowie?
Tak!
No właśnie, to wiecie, że tam tak naprawdę jest bardzo miło i przyjemnie.
To ja właśnie chciałem spytać o te wasze o Lipowo, o Lublin. Czy nie macie wrażenia, że bardzo dużo Sandomierzy zrobiło się w Polsce? Takich lokalnych miejsc, w których właśnie średnia życia jest bardzo krótka, dużo przestępczość jest wysoka, no i zawsze znajdują się...
Ale słuchaj, jak to ktoś powiedział, wykrywalność też jest bardzo wysoka, bo przynajmniej u mnie ci policjanci z Lipowa to zawsze jednak tego wytypują tego sprawcę, Ehm, więc no coś za coś.
Yy, Właśnie, czy nie macie czasami wrażenia, że ta wykrywalność jest wyższa niż w rzeczywistości? Czy to wam nie sprawia, że jest za bardzo odrealniona rzeczywistość?
Wiesz co, ja, wydaje mi się, że w ogóle w tych książkach mniej chodzi o, znaczy przynajmniej w moich. Moje książki, yy, będę mówić za siebie, Max potem powie za siebie.
Ale chyba możesz też częściowo.